Witam serdecznie wszystkich Państwa. Spotkaliśmy się, ponieważ chcielibyśmy jako obywatele Rzeczpospolitej Polskiej żądać, by Prawo i Sprawiedliwość zażegnało kryzys konstytucyjny. Żądamy do tego, aby Prawo i Sprawiedliwość przestało łamać konstytucję. Żądamy uznania wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dziewiątego marca bieżącego roku oraz przestrzegania zasady kontroli Trybunału nad nowo stanowionym prawem. Paraliż niezależnego Trybunału Konstytucyjnego zagraża wprost wolności praw obywateli, w tym prawu własności, godności, równości, wolności czy zrzeszania się. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dnia dziewiątego marca dwa tysiące szesnastego roku, wydany bezpośrednio na podstawie Konstytucji Rzeczypospolitej, uznaje, by przyjąć ślubowanie trzech sędziów. Dlatego domagamy się przyjęcia przez prezydenta ślubowania od trzech powołanych wcześniej sędziów, bezwzględnego respektowania miejsca Trybunału Konstytucyjnego w państwie prawa i przestrzegania jego wszystkich wyroków. My, obywatele Rzeczypospolitej, nie godzimy się na obalanie przemocą konstytucyjnego ustroju. Nie godzimy się na likwidację demokratycznego państwa prawa i jego najważniejszej instytucji. Dlatego też Nowoczesna podjęła inicjatywę zbierania podpisów e, dotyczącą ochrony e, ładu konstytucyjnego. Petycja jest do pobrania na stronie w w w kropka w obronie konstytucji kropka p l. Można również pozostawić petycję w naszym, tutaj w naszym biurze poselskim przy ulicy Młynarskiej siedem w Legnicy. Można przesyłać również korespondencyjnie. Jeżeli Państwo potrzebują dodatkowych informacji, również służymy poprzez skrzynkę mailową biuro kropka elżbieta kropka stępień małpa nowoczesna kropka org.
Kryzys konstytucyjny to jedno, ale to hasło najbliższej manifestacji ma się odbywać pod hasłem takiej niezgody na to, co się dzieje w mediach publicznych, czyli na przykład akcja Przynieście stary telewizor, radio. Jak pani skomentuje to, co się dzieje w mediach publicznych?
Powiem szczerze, na pewno jesteśmy oburzeni. Jestem sama świadkiem i w zasadzie sama na własnym przykładzie odkryłam, że przedstawia się tak naprawdę w mediach publicznych tylko to, co, to, co się chce. Telewizja Polska zapytała mnie na temat to, co myślę o, o, o kandydaturze pani Anders. I rzeczywiście powiedziałam to, co uważam, to jakie jest stanowisko naszego ugrupowania politycznego. Natomiast Telewizja Polska przedstawiła jeden krótki, jedno krótkie zdanie, które zostało wycięte z, z kontekstu.
Mówiło, mówiło o tym, że każdy kandydat inny niż PiS jest lepszym kandydatem. Rzeczywiście potwierdzam ten fakt, ale rozwinięcie zupełnie było inne i chodziło o konkretny przypadek tego, tego i tej sytuacji. Dlatego mam świadomość tego, że dzisiaj Telewizja Polska przedstawia to, co chce i manipuluje informacją. Dlatego mocno mówimy nie takiemu przekazowi. To, co się w tej chwili dzieje, to, że tak wartościowi ludzie i doświadczeni odchodzą z mediów, to tylko świadczy o tym, że naprawdę nie dzieje się dobrze w państwie polskim i absolutnie musimy dbać o to, aby ci ludzie mogli wyrażać swoje opinie, mogli pracować i przedstawiać autentyczny obraz tego, co się dzieje w naszym kraju. Zauważcie Państwo, że w telewizji, w T V P Info nie ma już tak często przedstawianych obrad sejmowych. Są programy mówiące o T W Bolek, o takich programach, o, o kwestiach zastępczych, natomiast nie ma autentycznego obrazu, co się dzieje w Sejmie. Czyli co, w tym momencie okazuje się, że Telewizja Polska przedstawia tylko to, co jest korzystne dla ugrupowania rządzącego i dlatego my się na to nie godzimy. Na pewno będziemy walczyć o to, aby nie dochodziło do takich sytuacji, bo w tej chwili coraz więcej mówi się o tym, że jest coraz więcej nepotyzmu i ta dobra zmiana na pewno nie tak ma wyglądać. Dodam jeszcze, że będziemy aktywnie zbierać na ulicach miast podpisy pod petycją. Także to będzie i Legnica na głównym deptaku, to będzie Jawor, to będzie Głogów, to będzie Lubin, to będzie Bolesławiec, to będzie Zgorzelec, Jelenia Góra, Chojnów. Zachęcam również wszystkich wolontariuszy do włączenia się tej, do tej akcji. Potrzebujemy zebrać kilka milionów podpisów, stąd też każde siły, które chcą się włączyć w akcję przywrócenia ładu konstytucyjnego i ochrony demokracji, zapraszamy do podpisywania petycji.